Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Bawaria Motors TV. Dzisiaj porównam dla Was nową generację BMW serii 1 z tą poprzednią, a jako bonus do tego odcinka pokażę Wam nowe BMW serii 1 w tej najmocniejszej wersji, a więc M135 w bardzo ciekawym kolorze, dlatego też zapraszam już do oglądania tego odcinka. Zaczniemy od porównania wyglądu zewnętrznego, a właściwie od pokazania Wam wymiarów tej nowej generacji BMW serii 1, które są niewiele inne od wymiarów poprzednika, bo ten nowy model jest raptem 4 cm dłuższy i 2 cm wyższy, ale zobaczcie już sami, jak wyglądają wymiary nowego BMW serii 1. Różnice w wyglądzie, jeżeli chodzi o przód auta, widać od razu gołym okiem. Po pierwsze, maska, która jest wykonana z aluminium, czyli tak samo jak w poprzedniku, jest teraz trochę bardziej skierowana ku dołowi. Zmieniły nam się też lampy. Jak widzicie, klasycznie dla BMW mamy tutaj podwójne elementy, ale w nowej interpretacji te pionowe elementy będą odpowiadały za kierunkowskazy i światła do jazdy dziennej, natomiast te dodatkowe reflektory odpowiadają za światła mijania i światła drogowe. Zmienił nam się też wygląd grilla. On jest po pierwsze umieszczony niżej, ale jest też szerszy, ma też nową strukturę. Po raz pierwszy jest taka struktura w BMW, czyli mamy tutaj pionowe, ale też takie skośne elementy. Jak widzicie, mamy też tutaj po środku tego grilla dyskretnie umieszczony radar od systemów bezpieczeństwa, systemów asystujących. To jest zmiana, bo wcześniej ten radar był niżej, a on jest teraz większy, bo tych systemów mamy tutaj dużo, dużo więcej. Zmienił nam się też wygląd zderzaka. Oba modele, które Wam dzisiaj prezentuję, posiadają pakiet sportowy M, więc jak widzicie, ten zderzak, te wloty powietrza wyglądają zdecydowanie inaczej teraz niż to było u poprzednika. Jeżeli chodzi o koła, to one są dostępne w rozmiarach od 17 do 19 cali. Warto dodać, że koła aluminiowe są wykonane w 70% z aluminium pozyskanego z recyklingu, więc warto to zauważyć. Warto zauważyć też to, że po raz pierwszy w BMW serii 1 możemy sobie zamówić Dach w kolorze czarnym, czyli w kolorze innym, tak jak u nas, niż kolor nadwozia. To bardzo dobrze ze sobą kontrastuje. No i oczywiście ten czarny dach będzie oznaczał, że też spoiler z tyłu też będzie czarny. Nowością w tym nowym modelu jest też to, że tutaj na tym słupku C pojawia nam się oznaczenie modelu, czyli jedynka. Co nam się zmieniło z tyłu? Przede wszystkim tylne lampy. One oczywiście są wykonane w standardzie w technologii LED i mają ten kształt literki L charakterystyczny dla BMW, ale są w nowej interpretacji i mi te tylne lampy się bardzo podobają. Kolejna zmiana, taka drobna zmiana, to zmiana nazewnictwa, bo z modeli z silnikiem benzynowym, tak jak u nas, zniknęła nam literka I, czyli już nie mamy 120i, tylko 120, bo ta literka I od teraz będzie zarezerwowana już wyłącznie do aut elektrycznych. Zmienił nam się też wygląd zderzaka, a także pojawiły się dwa dodatkowe pionowe odblaski po lewej i po prawej stronie. One mają nam poszerzać optycznie nasze auto. Pokrywa bagażnika jest wykonana z aluminium. Nowością i zmianą jest też to, że jeżeli będziemy mieli dostęp komfortowy, to za otwieranie pokrywy bagażnika nogą będzie odpowiadał już radar, a nie dwa czujniki, dzięki czemu to będzie działało dużo łatwiej. A pojemność bagażnika to 380 litrów lub 300 litrów, jeżeli w naszej wersji będziemy mieli miękką hybrydę, ale o silnikach porozmawiamy sobie za chwilę, a teraz już zobaczcie, jakie są dostępne kolory lakieru do nowego BMW serii 1. Nowe BMW serii 1 jest dostępne obecnie z dwoma silnikami benzynowymi i z dwoma silnikami diesla, ale już w listopadzie do oferty dołączą dwie dodatkowe jednostki benzynowe i to jest o tyle ważne, że obecnie napęd na cztery koła xDrive mamy tylko w jednej wersji, tej najmocniejszej benzynowej M135, natomiast w listopadzie dołączy jednostka 123 i ona też będzie dostępna z napędem na cztery koła, a wiem, że niektórzy Was właśnie na tą jednostkę czekają. Muszę Wam dodać też to, i to jest ważna informacja, że wszystkie te silniki współpracują wyłącznie z automatyczną siedmiobiegową skrzynią biegów i w każdej wersji mamy tej samej wielkości pojemność zbiornika paliwa, która wynosi 49 litrów. Miękką hybrydę będziemy mieli w wersji 120, 120D, a także 123 miękka hybryda. Ten silnik od tej miękkiej hybrydy będzie zintegrowany razem ze skrzynią biegów. A teraz już chciałbym, żebyście zobaczyli na planszy wszystkie dane techniczne BMW serii 1.
Z zewnątrz tych zmian nie ma dużo, dlatego też część z Was zauważała w komentarzach, że tą nową generację można byłoby nazywać liftingiem, za to w środku tych zmian jest sporo, zresztą przenieśmy się już do tej nowej generacji. Ta główna zmiana we wnętrzu to nowy wyświetlacz, a właściwie dwa wyświetlacze, które są zatopione w jednej tafli szkła i zwrócone w stronę kierowcy. Jemuż możecie znać z innych nowych modeli BMW. Warto dodać, że tutaj mamy już ten najnowszy system operacyjny, a więc BMW 9, system oparty o system Android. Ten system sprawia, że mamy tutaj mniej przycisków, bo on jest zoptymalizowany tak, żeby można było z niego korzystać dotykowo albo za pośrednictwem komend głosowych, bo tutaj już możemy sterować tym systemem po polsku i powiedzieć po prostu, żeby BMW zmieniło temperaturę na przykład na 20 czy 22 stopnie i bardzo szybko ta zmiana następuje, wtedy po prostu nie musimy patrzeć na wyświetlacz. Bardzo dobrze to działa, sprawdzałem i myślę, że to jest coś, na co czekaliśmy. Można też powiedzieć, żeby BMW włączyło nam masaż, bo w BMW serii 1 te fotele posiadają też funkcję masażu. BMW serii 1 posiada też liczne systemy asystujące, systemy wspomagające. Nimi sterujemy też za pośrednictwem przycisków, które mamy na kierownicy. Sama kierownica się zmieniła. Możemy mieć tutaj tempomat adaptacyjny, który będzie utrzymywał odległość do auta przed nami. Możemy też nowe BMW serii 1 zaparkować na przykład z poziomu aplikacji My BMW. Nie tylko będziemy mieli tutaj asystenta parkowania, który nam pomoże zaparkować, ale też za pomocą telefonu będziemy mogli tym autem zaparkować, więc zachęcam Was do tego, żebyście zainstalowali też aplikację My BMW. A kolejne zmiany, o których warto powiedzieć, to nie licząc tej mniejszej liczby przycisków, też inaczej wyglądające nawiewy, a także inaczej wyglądająca konsola centralna. Tutaj przede wszystkim nie widać już tego drążka zmiany biegów, mamy ten mniejszy wybierak, no i też tutaj mamy dwa wyjścia USB-C, a w poprzedniej generacji mieliśmy po prostu USB, więc można na to zwrócić uwagę, że będzie potrzebny po prostu trochę inny kabel. Można sobie też wyposażyć BMW serii 1 w wyświetlacz head-up, na którym będą się wyświetlały chociażby wskazania z nawigacji. To jest coś bardzo przydatnego. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda miejsce na tylnej kanapie. Tutaj oczywiście zmieszczą się trzy osoby. Ja, jak widzicie, mieszczę się tutaj bez problemu, ale trochę mam ograniczone miejsce nad głową, bo mamy tutaj szklany dach w tej naszej wersji. Ta kanapa jest składana w proporcji 40, 20 i 40 i warto dodać, że tutaj w boczkach tej kanapy mamy zaszyte poduszki bezpieczeństwa, które będą zwiększać nasze bezpieczeństwo, po prostu one się tutaj rozrywają i wyskakują z boku.
Oczywiście są mocowania Isofix, a także możemy mieć tutaj dwa wyjścia USB-C. Za pomocą tych wyjść osoby, które tutaj będą siedziały, będą mogły naładować swój telefon, ale nie będą miały możliwości przesyłania danych i na przykład udostępniania w ten sposób muzyki, bo przesyłanie danych jest dostępne tylko za pomocą tych wyjść, które mamy z przodu. Jeżeli chodzi o nagłośnienie, to ono jest dostępne w dwóch wariantach, z 6 lub 12 głośnikami. 12 głośnikami mamy nagłośnienie Harman Kardon, tak jak u nas, które ma 200 W, a teraz już zobaczcie, jakie są możliwości konfiguracji wnętrza w nowym BMW serii 1. Obiecany bonus, czyli najmocniejsza wersja nowego BMW serii 1, czyli M135, stoi już tutaj obok mnie. Za chwilę ją zobaczycie, ale wcześniej chciałbym podsumować ten odcinek i nowe BMW serii 1, które jest zdecydowanie nowocześniejsze i bardziej zaawansowane cyfrowo, ale też jest lepiej wyposażone w standardzie, bo w standardzie mamy m.in. Automatyczną skrzynię biegów, 17-calowe koła, nawigację, Apple CarPlay, Android Auto, dużo, dużo tych dodatkowych opcji, które są już teraz w standardzie i dlatego też zachęcam Was do tego, żebyście konfigurowali już to auto, ale także do tego, żebyście zobaczyli je na żywo w naszych salonach Bawaria Motors i umówili się na jazdy testowe. A jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to pamiętajcie też o lajku i o tym, żeby zasubskrybować Bawaria Motors TV. A za dzisiaj Wam już dziękuję. Do zobaczenia.